Sid, posłuchaj, Sid. Porozmawiam z nią. Musiała wiedzieć o planie matki. Jak mogła na to pozwolić? Kocha naszego syna, prawda? Simran, to nie jest jej wina. Musimy ją zrozumieć. Gdyby Siddharth znalazł się w podobnej sytuacji, też stanąłby po naszej stronie. Rośni opowiedziała się za matką. Nie wie, kim jesteśmy. Musimy ją zrozumieć. Zresztą miłość, która nie musi pokonywać przeszkód, jest nic nie warta. Musimy pogodzić Rośni i Siddhartha, to wszystko.